Jeżeli jako strzelec
Na strzelnicy Klubu Sportowego Amator, prowadzonego przez Stowarzyszenie Braterstwo, poznajemy Pawła Dyngosza, założyciela pierwszego de facto internetowego klubu strzeleckiego w Polsce. Nie miałeś takiej obawy, że stracisz kontrolę trochę nad tym, kto do ciebie będzie przychodził?
Nie jestem przekonany, czy stowarzyszenia mają jakąkolwiek realną kontrolę, kto się zapisuje. My przyjmujemy każdą osobę, która wyraża chęć, żeby się z nami szkolić. Natomiast to muszą być obywatele polscy. Robimy jakieś wyjątki dla członków rodzin, dla bardzo bliskich znajomych, ale generalnie adresujemy to do obywateli polskich.
Braterstwo to dziś największe stowarzyszenie strzeleckie w Polsce, a może i w Europie. Zrzesza ponad dziewięćdziesiąt cztery tysiące aktywnych członków. Jego unikatowość opiera się nie tylko na skali, ale i sposobie funkcjonowania. Braterstwo działa głównie online, oferując internetowe bazy wiedzy, testy i szablony wniosków. Zajęcia praktyczne ograniczone są do niezbędnego minimum, co znacznie przyspiesza i skraca ścieżkę do uzyskania pozwolenia na broń.
Zapisują się praktycznie ludzie z dowolnych ścieżek życiowych. Czy to są funkcjonariusze służb mundurowych, których mamy wiele, wiele tysięcy, czy informatycy, czy zwykli pracownicy biurowi na różnych stanowiskach, czy też pracownicy fizyczni, czy profesorowie prawa. Nie ma tak naprawdę profilu osoby, która chciałaby w Polsce strzelać, bo praktycznie większość społeczeństwa może w tym sporcie się odnaleźć i to jest sport, który nie dzieli na płeć, na wiek, na tężyznę fizyczną. To nie jest trudne dla nikogo. Zarówno osoba w wieku lat siedemdziesięciu, jak i też młodzież dwunasto-trzynastoletnia też spokojnie może trenować.
Nasz rozmówca zwraca uwagę na jeszcze inną motywację towarzyszącą ludziom, którzy przychodzą na zajęcia strzeleckie – wojnę i wypowiedzi polityków.
Temat wojny interesuje większość strzelców. To jest poważne zagrożenie, zwłaszcza że na strzelnicy jest dużo mężczyzn i mężczyźni są tym bardziej zagrożeni wojną jako pierwsze de facto ofiary powoływani na tą wojnę, ginący pod dronami i pod ostrzałem wroga. Więc to nie jest jakiś temat, którego my unikamy. Ludzie chcą się przygotowywać, kupują sprzęt, ćwiczą, rozmawiają też ze swoimi rodzinami. Niektórzy wręcz przygotowują się na wypadek braku zasilania, akcji dywersyjnych. To jest cały duży obszar życia społecznego. Obrona cywilna jest takim obszarem, który musi być znacząco bardziej rozwinięty. W Polsce nie ma schronów. Są może schrony dla polityków. Z tego, co było podawane w mediach, około dwóch procent społeczeństwa zmieści się w byle jakim schronie, gdzie jako schron też kwalifikowano piwnicę pod kamienicami. Nie ma dokąd uciekać. Jeżeli Polacy nie będą gotowi, to nikt nam nie pomoże.
Jak Polacy się zatem przygotowują, mając już pozwolenie na broń? sto dziesięć kilometrów od Warszawy, w Piotrkowie Trybunalskim, trafiamy do jednego z największych sklepów z bronią.
Dzień dobry. Dzień dobry, Łukasz Rojda. Rozumiem, że jakbym chciał kupić broń, to dobrze trafiłem.
Doskonale.
Chcemy się dowiedzieć, co można kupić, posiadając już pozwolenie na broń, najczęściej wybierane przez Polaków.
Na sportowe albo kolekcjonerskie, to co ja mogę kupić?
Na sportowej kolekcjonerskie praktycznie wszystko, co jest na rynku. Nie ma jakby tutaj ograniczeń. Jedynie tam przy bardzo dużych na przykład kalibrach, no to musi być specjalna promesa na kolekcję. Natomiast co jest na rynku, to możemy wszyściutko sprzedawać.
I co, ja mógłbym sobie kupić taki karabin, którykolwiek z nich?
Tak, cokolwiek. Na przykład jakiegoś A R-a, czy pistolet, kałacha tak zwanego.
A możemy zobaczyć jednego?
Tak, oczywiście, jak najbardziej. Przykładowo może być taki.
To jaka jest różnica między tym, który ja mogę kupić jako cywil, jak rozumiem, na pozwolenie sportowe,
Tak, zgadza się.
od takiego, który y, używa wojsko?
Różnica jest taka, że w wojsku mają tak zwany full auto, czyli ogień ciągły.
Czyli?
Raz naciskamy i magazynek leci.
Okej.
A tutaj mamy serią, tak jest.
Czyli taką serią, jak na filmach.
A tu mamy semi-auto, czyli musimy za każdym razem nacisnąć spust, żeby wyzwolić strzał.
No dobra, no ale powiedzmy, że ja bym sobie kupił taki karabin i taki pistolet i co, ja go mogę trzymać pod łóżkiem? Gdzie ja to, czy są jakieś specjalne przepisy, gdzie ja to mogę, w szufladzie jakiejś?
E, tak, są przepisy. E, każdy, kto, kto posiada broń, po, musi posiadać szafę z tak zwanym certyfikatem S jeden. Czyli jest to, mamy takie szafki oczywiście.
A ma pan takie, żebyśmy mogli zobaczyć? Możemy zobaczyć od razu?
Tak jest, oczywiście. Przejdźmy tam na drugą część sklepu.
To jest jakaś, nie wiem, pancerna szafa, jakaś...
Znaczy pancerna, no jest z blachy trójki, czwórki, w zależności od producenta. E, mogą być oczywiście w różnych wykonaniach, e, dlatego że e, jeden człowiek chce na przykład taką mieć w salonie postawioną albo w gabinecie, a drugi po prostu najzwyklejszą, czy nawet szufladę, e, którą można pod łóżko. E.
Ło Chryste, i to musi być takie grube?
Ścianki tutaj są czwórki blachy, natomiast bardzo ważne jest to, żeby posiadała certyfikat, tak? Czyli Instytutu Mechaniki Precyzyjnej.
I to policja, nie wiem, jakoś kontroluje?
Tak, są kontrole użytkowników, którzy mają zakupioną broń. Co jakiś czas y, mogą przyjechać wyrywkowo, sprawdzić, czy rzeczywiście jest dobrze przechowywana taka broń.